Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś będzie filmik o nawożeniu roślin, jakie nawozy ja stosuję, kiedy stosuję i jakie opryski tutaj stosuję przez cały sezon. Nawożenie roślin rozpoczynamy, można powiedzieć, że na samym starcie. Jeśli sadzimy jakąś roślinę, to znaczy ja tak robię, to przygotowujemy dołek, czyli kompost, ziemia taka pulchna z worka, dodatkowo moja ziemia. Jeśli jest roślina, która potrzebuje ziemi kwaśnej, no to kupuję ziemię kwaśną. Jeśli roślina potrzebuje bardziej suchego stanowiska, to dosypuję piasku, dosypuję kamieni, żeby po prostu wymieszać tą glebę, żeby ta roślina miała dobry start. I jeśli ktoś ma piaszczystą glebę, to musi wykopać większy dołek, sypać tam więcej kompostu, więcej takiej ziemi z worka, żeby to po prostu dobrze przemieszać, żeby faktycznie ta roślina miała dobry start. Oprócz tego ściółkowanie rabat. Ściółkować można korą, można zrębkami, jeśli oczywiście ściółkujemy świeżą korą lub świeżą zrębką, no to sypiemy obornik kurzy, który ma bardzo dużo azotu, no bo świeże zrębki po prostu podbierają azot z gleby. Ja to widzę u siebie, bo ja stosuję u siebie i korę, i zrębki, i one nigdy nie były przekompostowywane tak, jak to powinno się robić. No bo po prostu nie miałam na to czasu, żeby, wiecie, dwa, trzy lata przekompostować korę lub zrębki i później dawać na rabatę. Tam, gdzie są byliny, to dawałam karton, no i tam po prostu wysypywałam zrębki. No i faktycznie ja wiedziałam, że podbierały azot te zrębki. Tak samo kora, no bo była nieprzekompostowana i to było widać na tych roślinach, że te liście nie są takie, jak powinny być. Więc warto sobie podsypać obornikiem granulowanym właśnie kurzym. Można ściółkować trawą, można ściółkować kompostem, wtedy naprawdę rośliny dostaną wszystko to, co najlepsze. I ja to polecam, sama to stosuję, więc naprawdę warto. U mnie jest lekko zakwaszona gleba, więc ja dodatkowo jeszcze sypię sobie popiół drzewny z kominka. Pamiętać należy również o tym, żeby nawozów płynnych nie polewać po roślinie, po liściach, tylko po prostu wokół rośliny.
żeby ich po prostu nie spalić. Tak samo nawozy sypkie sypiemy wokół roślin i można je zmieszać z glebą lub przysypać kompostem. Warto przykrywać ten lub mieszać z glebą, wtedy lepiej te związki będą przyswajalne przez roślinę. Nawożenie róż ja stosuję dwa razy w roku. Pierwsze to jest na przełomie marzec lub kwiecień. Wszystko zależy, kiedy po prostu ja wysprzątam dokładnie rabaty. No bo wiadomo, że z róż trzeba wysprzątać liście, które tam zostały jakieś opadnięte, więc ja sobie teraz to jeszcze wydmuchuję tutaj na trawnik. Wtedy ja dopiero nawożę, więc myślę, że ja to zrobię dopiero w przyszłym tygodniu, to nawożenie. Drugie nawożenie będzie na przełomie tak gdzieś koniec maja, początek czerwca. I uważam również, że warto wtedy nawozić, bo ja później miałam naprawdę bardzo fajne efekty, jeśli chodzi o kwitnienie. Wyglądały róże tak jak to pierwsze kwitnienie po prostu. Były takie bujne i naprawdę tutaj zachwycały mnie. Po nawożeniu dobrze podlać róże. Oprócz nawożenia robię oprysk wszystkich róż gnojówką z pokrzyw. I jest to na mszyce. Można również zrobić sody oczyszczonej, czyli jedna łyżeczka sody na jeden litr wody. Do tego jakiś olejek lawendowy, żeby odstraszały te mszyce. No ja staram się nie stosować tu żadnych takich oprysków chemicznych czy jakichkolwiek, no bo ja mam u siebie bardzo dużo biedronek, więc ja nie walczę po prostu w inny sposób. Oprócz tego ja sobie tutaj robię wyciąg ze skrzypu i to jest właśnie bardzo fajne na choroby grzybowe. Dlatego ja również tutaj nie stosuję żadnych takich oprysków na choroby grzybowe. Ja po prostu robię sobie ten wyciąg ze skrzypu i to jest jeden litr nawozu na trzy litry deszczówki. Ja sobie to mieszam. Oczywiście wcześniej to gotuję przez parę minut i później taki skrzyp odcedzam i na drugi dzień ja to stosuję. Również można robić jeden ząbek czosnku, dwieście pięćdziesiąt mililitrów gorącej wody i również po dwudziestu czterech godzinach można stosować tutaj, opryskiwać różnego rodzaju rośliny. Po nawożeniu róż ja każdą różę podlewam około dziesięć litrów wody. Każdą różę po prostu tak zalewam. Jeżeli jest mniejsza róża, to troszkę mniej tej wody, ale przeważnie tak podlewam. Oprócz tego ja mam dwa mausery. Jeden mauser jest, gdy pada, jest cały czas pełny, a drugi mauser również mi kropelkuje tutaj na tej linii kroplującej. Dlatego mam cały czas odkręcony ten zawór, Bo zauważyłam i w zeszłym roku, i dwa lata temu, że nawet gdy u mnie pada, a była susza, to i tak te rośliny po prostu za bardzo się nie napiły, bo tej wody jest tak mało, że jest tam tak sucho na tej rabacie, że ja zostawiam ten drugi mauser, żeby po prostu woda cały czas kroplowała. I powiem Wam, że to był strzał w dziesiątkę, bo faktycznie rośliny dużo lepiej z roku na rok wyglądają, dużo lepiej rosną, dużo lepiej kwitną, bo mają więcej tej wody. Nawożenie hortensji. Jeśli dobrze zaprawiliście dołek, to wystarczy później nawozić albo obornikiem, albo wieloskładnikowym nawozem, takim do roślin kwitnących, albo nawozem do pomidorów, bo on ma bardzo dużo potasu, więc bardzo fajnie te rośliny również będą kwitnąć. Więc ja to polecam. Ja stosuję różne nawozy. Raz dostanie hortensja obornika, następny sezon dostanie jakiegoś nawozu wieloskładnikowego i po prostu ja tak na przemian. Oczywiście tutaj najważniejszą, właściwie myślę, że takim kluczowym będzie nawadnianie. Czyli jeśli zaczynają hortensje u Was tworzyć pąki, to najważniejszy zabieg to jest podlewanie. Ja podlewam raz w tygodniu i to jest właśnie tak dziesięć litrów wody lub raz na trzy dni. To wszystko zależy właśnie, jaka jest pogoda. Młode hortensje nawożę nawozem z drożdży. Jedna kostka drożdży na dziesięć litrów wody. W miseczce nalewamy sobie ciepłą wodę, łyżkę cukru i do tego, żeby to wymieszać, to się rozpuści i później wlewamy do tego wiadra dziesięciolitrowego. Jeśli robię oprysk, to wtedy pół na pół. Hortensje ogrodowe były nawożone nawozem jesiennym. Oprócz tego nawozem jesiennym były nawożone ciemierniki, były tutaj nawożone azalie i rododendrony, bo te rośliny startują wcześniej. No i żeby lepiej przezimowały, ja sobie nawoziłam w zeszłym roku jesienią tutaj nawozem jesiennym. To nie była żadna reklama, po prostu tutaj jakiegoś nawozu jesiennego, po prostu ja to stosuję od dwóch sezonów. No i jak na razie jestem zadowolona, więc na pewno tak dalej będę robić. Oprócz tego nawoziłam siarczanem amonu, żeby hortensja była niebieska. W tym roku podleję hortensję ogrodową nawozem do pomidorów, bo on ma więcej potasu i zobaczę, jak będzie, bo ja teraz już swoich hortensji nie przykrywam. Oprócz tego nawoziłam tutaj hortensję nawozem z mniszka lekarskiego. Mniszek lekarski ma to do siebie, że naprawdę jest to mocny nawóz i trzeba go dobrze rozcieńczyć.
Więc lepiej dać mniej niż za dużo, bo on spala po prostu liście. Mi tak spalił trochę liści, liście się później odbudowały, ale po prostu <laughs> się wystraszyłam, bo sobie podlałam, no i po prostu zaczęły brązowieć liście po kilku dniach. Więc warto po prostu uważać z tym nawozem. I tak, jeśli kwitnie mniszek lekarski, to ma wtedy więcej potasu, fosforu, żelaza, więc on jest bardziej taki, myślę, wydajny, a jeśli ma same liście, to znów jest bardziej zakwaszający glebę, więc będzie się nadawał do roślin kwaśnolubnych. Oprócz tego pod rośliny wrzucam sobie tutaj fusy z kawy. Jak wypijemy tutaj na tarasie kawę, to od razu te fusy lądują po prostu pod, albo pod róże, albo pod jakieś kwaśnolubne, albo pod hortensje ogrodowe. Oprócz tego skórki z bananów, one zawierają potas, więc również lądują tutaj od razu na rabacie. Nie wyrzucam ich na kompost, tylko od razu pod rośliny. Bardzo szybko brązowieją, więc te skórki wyglądają jak tam po prostu, wiecie, położona kora. Nawożenie powojników. Ja zrobiłam osobne wideo. Jeśli ktoś ma problemy z powojnikami, to warto obejrzeć to wideo, bo myślę, że dużo mu się rozjaśni. Jeśli chodzi o nawożenie, to ja popełniłam jeden taki naprawdę duży błąd, bo na nawozach było napisane, żeby podlewać młode rośliny raz na dwa tygodnie nawozem, starsze rośliny raz tam w miesiącu. No i powiem Wam szczerze, że ja tego nie robiłam, więc to był mój taki duży błąd, że po prostu tego nawozu te rośliny dostały mniej. Ja mówiłam również na tamtym filmiku, że po prostu powojniki potrzebują, żeby zbudować tą masę korzeni, a później zbudować tą masę liści, masę tych pędów, więc one potrzebują tego nawożenia, a ja tego nawożenia nie robiłam tyle, ile one tego potrzebowały. Więc warto patrzeć i warto stosować się do tych instrukcji, które są na opakowaniach. Zawsze można dać mniej, żeby też nie przenawozić jakiejś rośliny. Nawożenie powojników robimy już w marcu i później aż tam chyba do lipca czy do sierpnia ostatnie nawożenie. Jeśli chodzi tutaj o moje nawożenie, ja wczoraj wybrałam sobie część ziemi i tutaj już sobie nasypałam wermikompostu, bo widzę, że ten kompost jest taki naprawdę sypki, taki fajny. Jednego powojnika posadziłam w, w takim wermikompoście i W takiej zwykłej ziemi, również z worka. No i wymieszałam to i zobaczę. Jestem ciekawa, czy fajnie tutaj zadziała ten wermikompost. Myślę, że tak. Oprócz tego podlałam tym dżdżohumusem, podlałam powojniki w garażu i widzę, że fajnie wystartowały. Na uwiąd powojnika ja stosuję nadmanganian potasu. Taki nadmanganian kupicie w aptece. Byliny nawożę teraz, jak tylko posprzątam rabaty, to będę nawozić obornikiem. Później jak będę miała nawóz zrobiony z pokrzyw, myślę, że za niedługo pojawią się pokrzywy, więc będę robić tutaj nawóz, no to będę go podlewać tutaj wszystkie te byliny. A oprócz tego jeszcze będę później podlewać nawozem do roślin kwitnących, takim wieloskładnikowym nawozem. Może to być również do roślin balkonowych. One mają podobne składy, więc można sobie również podlewać rośliny. No można by było tylko tym wieloskładnikowym, takim do roślin kwitnących, podlewać tutaj rośliny i również będą fajne efekty. Piwonie można również podlewać tutaj nawozem z drożdży. Bardzo podobno fajnie ta piwonia kwitnie. Ja będę to w tym roku stosować i zobaczę, na pewno Wam dam znać. Wszystkie gnojówki ja stosuję po deszczu. Oprócz tego, jeśli sypię jakieś nawozy, to podlewam te nawozy, żeby szybciej zaczęły działać. Gnojówką z pokrzyw nie podlewam roślin kwaśnolubnych, nie podlewam roślin takich na szybki zbiór w warzywniku, czyli rzodkiew, sałata, szpinak. Coś takiego właśnie nie podlewam, bo to podobno szkodzi, więc nie powinno się tym podlewać. Oprócz tego nie podlewam fasoli, grochu, roślin korzeniowych, czyli pietruszki. W ogrodzie stosuję popiół drzewny i popiół również trzeba stosować tak z umiarem, bo on odkwasza glebę, ale również może zasolić. Cebulowe rośliny kwitnące podsypuję albo obornikiem, albo mączką bazaltową, albo nawozem wieloskładnikowym do roślin kwitnących. Tak zwane lilie, tulipany, narcyzy. Teraz jeszcze bratki zaczęłam znów tutaj nawozić tym wieloskładnikowym. Oprócz tego dobrze jest zaprawić dołki, żeby faktycznie te rośliny miały dobry start, bo ja w poprzednich latach sadziłam w moją ziemię, troszkę dawałam kompostu i to był duży błąd. Teraz robię zupełnie inaczej, no i teraz przynajmniej są efekty. Objawy niedoboru azotu to mamy jasnozielone zabarwienie starszych liści, mamy różnego rodzaju chlorozy na pędach, na liściach.
jakieś drobnienie liści, te owoce są takie mało atrakcyjne i zbyt szybkie kwitnienie roślin. Wtedy jest to objaw niedoboru azotu. A znów, gdy jest azotu za dużo, to rośliny mają ciemnozielone liście, takie wiotkie te pędy. Objawem przenawożenia potasu będzie to słabszy wzrost, gorsze plonowanie, niedobór magnezu, bo gdy jest za dużo potasu, to znów występuje niedobór magnezu, więc czasem lepiej dać mniej nawozu niż za dużo. Znów niedobory potasu, no to będą różnego rodzaju chlorozy, takie międzyżyłkowe liści i to widać głównie na hortensjach bukietowych, że tego potasu tam zawsze brakuje. Zaburzenia turgoru liści, że te liście takie wyglądają troszkę jakby były zwiędnięte, opadanie zawiązków, pąków lub owoców, bo po prostu nie są w stanie wykarmić. Różnego rodzaju zwijanie brzegów liści, brązowienie liści. To wszystko może właśnie być niedobór potasu. Również może być tak, że rośliny są mniej odporne na przemarzanie. Niedobór potasu u papryki będzie to widać właśnie, że te liście są takie zwiędnięte. Jeśli mamy za dużo azotu w pomidorach, to będzie zaburzać pobieranie wapnia i będzie często na pomidorach robić się sucha zgnilizna. Po prostu owoce na górze pomidora będą robić się takie brązowe. Z kolei nadmiar fosforu w glebie sprawia, że rośliny gorzej rosną. Nadmiar fosforu powoduje, że jest zaburzone przyswajanie żelaza i miedzi, pojawiają się chlorozy, tutaj akurat na młodych liściach, bo po prostu mają niedobór tych pierwiastków. Objawy niedoboru fosforu będą ciemnozielone, czerwone lub purpurowe zabarwienie roślin. Przebarwienia są na łodygach, często na liściach. Starsze liście są brunatne, żółto-czerwone, łodygi roślin są cieńsze i krótsze. Najlepiej stosować takie nawozy, które mają najwięcej pierwiastków. Wtedy rośliny dostaną to, co potrzebują. Ja stosuję co roku jakieś nawozy z różnych firm. Jeżeli się Wam coś sprawdzi i fajnie rośliny kwitną, fajnie rosną, to nie trzeba zmieniać. Ale jeśli widzicie, że są niedobory na liściach, a właściwie roślina pokaże nam wszystko na liściach, jak ona wygląda i czego ona potrzebuje, no to wtedy po prostu wchodzimy z nawożeniem. I ja na przykład przez sezon widzę, że jakieś rośliny mają gorsze liście, to wtedy wchodzę z nawożeniem. Nawożenie roślin nawozami płynnymi bardzo dobrze na rośliny działa. Jeśli chcielibyście na przykład zrobić sobie takie nawozy, zawsze z tyłu na etykietce jest napisane, jak to zrobić. Jeśli chcielibyście na przykład z obornika granulowanego, no to kilogram obornika granulowanego na dziesięć litrów wody zimnej. Mieszamy codziennie taki obornik, oczywiście przykrywamy, żeby tam się woda nie dostała, no bo wtedy nam się to rozcieńczy i później rozcieńczamy i podlewamy rośliny. Oprócz tego różnego rodzaju nawozy płynne bardzo fajnie działają na rośliny, więc również warto to stosować. Wszystkim osobom, które dotarły do końca i tutaj nadal słuchały mojego wywodu, to im za to dziękuję. Oprócz tego wszystkim osobom, które tutaj subskrybują ten kanał, które tutaj zaczęły subskrybować, bo widzę, że Was tutaj przybyło chyba sto osób w ciągu kilku dni, więc dziękuję Wam za to i zapraszam na następne filmiki.